Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale moto4fun MZ Team. Czasem w życiu trzeba mieć szczęście. A fajnie jest, jak się ma podwójne szczęście i kupi się dwie ETZ-ki 125, czyli towar deficytowy, bardzo poszukiwany i obydwie z dokumentami. Już Wam prezentuję, co udało się nabyć. Wiem, wiem, moi drodzy, nie wygląda to ciekawie, oczywiście pracy będzie przy tym sporo, natomiast no, jest to ETZ 125, czyli towar poszukiwany. Przy tym motocyklu, moi drodzy, pracy będzie troszeczkę, gdyż poprzedni właściciel rozebrał sobie zbiornik, boczki, błotniki, to wszystko uszykował do lakierowania, ba, nawet zdążył to polakierować, tak jak tutaj widzicie. Oczywiście nie jest to jakoś super perfekcyjnie, natomiast jest to w miarę przyzwoicie. Myślę, że było to raczej takim sposobem domowym. No nie jest to super finezyjne, aczkolwiek, jak to mówią, tragedii nie ma. Widywałem gorsze renowacje pojazdów, a tak jak mówię, było to sposobem domowym. Natomiast moi drodzy, te elementy, które tam widzicie, są właśnie do tego motocykla. Oczywiście brakuje półki zegarów, zegary, to wszystko jest gdzieś tutaj w kartonie, także motocykl był niemalże, no powiedzmy w 90% kompletny, brakowało tak naprawdę do niego chyba siedziska, zacisku hamulcowego, ale oczywiście z biegiem czasu to wszystko uzupełnimy, żeby zrobić z tego w miarę fajną, jeżdżącą sztukę. A do tego wszystkiego no motocykl jest z dokumentami, więc myślę, że powinno się udać. Natomiast owy właściciel miał jeszcze jeden motocykl, a w sumie to ramę, zbiornik boczki, no i resztę gruzu, który tutaj widzicie, jest od tego motocykla. Rozebrał sobie ten motocykl celem renowacji, nawet ramę już tam zaczął malować. Oczywiście jest to wszystko amatorsko wykonane, nie jest to jakoś super zrobione. Natomiast oddał silnik do miejscowego magika, który ten silnik przetrawił. Więc mamy ramę, mamy klamoty, natomiast nie mamy silnika. Ale oczywiście, jak to u mnie bywa, jak się popieści, to i silnik się znajdzie, więc moi drodzy, myślę, że zrobimy dwie ETZ-ki 125, a oczywiście ta jedna może będzie z tymi tutaj już pomalowanymi elementami, ta druga zobaczymy. Na pewno złożymy całość, albo uszykujemy bazę do renowacji, albo po prostu no pomyślimy, bo powiem Wam uczciwie, że ta jest w oryginalnym stanie zachowana, tylko tyle, że pomalowali te elementy, a tamta znowu jest pomalowana, tylko tyle, że nie ma tych elementów, natomiast tak jak tutaj widzicie, no ten zbiornik boczki, no nie jest on jakiś, o ile ten zbiornik jeszcze może nie jest najgorszy, o tyle ma jakieś wgniotki i tak dalej, więc po prostu albo sprzedamy to jako bazę do renowacji i złożymy w całość, odpalimy, żeby to jeździło. Tym bardziej, że patrzyłem tutaj, to powiem Wam uczciwie, ta elektryka jest kompletna, tutaj nic nie brakuje z tych elementów, które tam były. Właściciel twierdził, że jest niemalże wszystko.
Tak więc, moi drodzy, bierzemy się za robotę, bo roboty jest sporo. Nie mam jeszcze takiego planu, bo zobaczę, powiem szczerze, myślę, że ten motocykl złożę, zawiozę do Wojtusia, zobaczymy jak silnik. Jeżeli silnik będzie w miarę ok, to może postaramy się przywrócić tę maszynę do oryginalnego lakieru, bo tak jak mówię, ona jest nielakierowana, niemalowana. Dużo nie trzeba, błotnik tylny, błotnik przedni, tych błotników oczywiście gdzieś tam u mnie zawsze troszeczkę jest, więc jest opcja, żeby to przywrócić do oryginału. Natomiast może ten pomalowany lakier, czyli ten, który tutaj się znajduje, włożymy już na tę pomalowaną ramę i złożymy jeszcze z tamtym silnikiem, który Wam pokazywałem. Ale oczywiście to wszystko wyjdzie w trakcie. Obserwujcie, bo na pewno będzie wesoło i będzie się działo, a ja idę myśleć, co zrobić, żeby było dobrze. Ale moi drodzy, żeby nie było, kupiłem dwie kolejne ETZ-ki, ale nie wszystko w jednym odcinku. Tamte ETZ-ki muszę jeszcze chwilę poczekać, bo muszą dojść do nich dokumenty. Natomiast powolutku będziemy dozować te emocje, bo jak nie było ETZ 125, tak już tutaj są dwie już są zakupione, czekamy za dokumentami. Jeszcze jest ta jedna niebieska, która jest od Wojtka, czyli już będzie piątunio, piąteczka. Więc będzie co wybrać. Witam Was po 2 tygodniach przerwy. Jeżeli się widzimy i słyszymy, to znaczy, że mój urlop się skończył. 7-dniowy wyjazd do Rumunii udał się bardzo dobrze, choć z kolegą Piotrem, którego serdecznie pozdrawiam, zmokliśmy nieco, no ja nieco bardziej niż Piotr. Moi drodzy, o Rumunii pewnie będzie jakiś film, bo materiał tam nagraliśmy. Mam nadzieję, że w wolnej chwili, kiedy ogarnę już całe to wszystko zamieszanie, po prostu ten film dla Was złożę, skończę. Może jakąś niedzielę Wam go puszczę, a może w zwykły dzień. Dajcie znać w komentarzu, czy interesują Was takie filmy też z wyjazdów zagranicznych, niekoniecznie MZ-ką, bo byłem tam na motocyklu Yamaha. Moi drodzy, ale nie to jest tematem odcinka. Tematem odcinka są ETZ-ki 125, a że wróciłem wczoraj, to troszeczkę już przy tej jednej ETZ-ce popracowałem, więc zobaczcie na efekty mojej pracy. Na garażu zrobiło się nieco ciasno, gdyż <laughs> motocykli tutaj przybywa. Kiedy wyjeżdżałem na Rumunię, wprowadziłem tutaj jeszcze ETZ 250, którą też na jakimś najbliższym odcinku chciałbym się zająć, ale o tej ETZ przyjdzie jeszcze nam poopowiadać. Moi drodzy, ETZ 125, ta, która była w całości, to jest już wstępnie przeczyszczona, wyczyszczona. Tak jak tutaj widzicie, ja to lubię tak jak ten motocykl przyjedzie, ogarnę to wszystko z kurzu. Nie lubię sprzedawać jakichś mega brudnych motocykli, nie lubię też ich myć zbytnio karcherami, więc jeżeli cokolwiek przy nich robię, to robię to ręcznie, czyszcząc ten motocykl.
I tak jak mówię, tutaj mamy sytuację w miarę ogarniętą. Jeszcze nie wiem, czy będziemy ten motocykl przywracać do oryginału. Zobaczymy, jak Wojtuś uruchomi silnik, jak to wszystko będzie pracować. Powiem Wam uczciwie, podejmowałem próby uruchomienia, nie ma iskry, więc nie męczę się i tak ten motocykl pójdzie do Wojtusia, on tam i tak wymienia kondensatory, platynki i tak dalej, więc myślę, że spokojnie sobie z tym poradzi, maszynę uruchomi. Ale nie ten motor chciałem Wam pokazać, jak ten, który był w częściach, gdyż zaczyna to w końcu wyglądać jak motocykl, a kolejne poszczególne części trafiają na ramę. Tak jak Wam wcześniej powiedziałem, poprzedni właściciel pomalował sobie te ramy. No nie jest to jakoś profesjonalnie zrobione. Ja też nie będę tutaj przeprowadzał jakiejś renowacji tego motocykla, bo moim zadaniem jest to wszystko złożyć do kupy, uruchomić i żeby przyszłemu właścicielowi uświadomić, jaki motocykl kupuje, to oczywiście o tym motocyklu co nieco poopowiadać. Natomiast oczywiście jak już go składam, no to sprawdzam sobie po kolei tutaj elektrykę, podpinam to wszystko, czyszczę, no żeby wiecie, te styki i tak dalej, to wszystko było ok. On tutaj też sobie zamontował na to koło, tak jak widzicie, oponę. Natomiast jest to opona 275, która nie nadaje się na ten motocykl, więc no będę musiał domówić jakąś oponę, no i po prostu wymienić, założyć oponę 3,25, no bo 275 no to są opony na przód, a nie na tył do takiego motocykla. Tak więc widzicie, no czasem trzeba troszeczkę przy tych maszynach popracować, porobić, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tutaj już co do tego lakieru, oczywiście to wszystko umyłem, wymyłem. Za chwilkę to sobie napoleruję, obczyściłem to z kurzu. Mamy tutaj też ten zbiornik paliwa, który był pomalowany. No i powiem Wam uczciwie, że to był chyba strzał dziesiątkę, żeby na tą właśnie pomalowaną ramę tak no niechlujnie troszeczkę. Ten lakier też nie jest zbyt idealny, więc myślę, że to wszystko po prostu spasuje się fajnie. No i może ktoś w przyszłości nie będzie chciał tego lakierować, malować. No nie jest to jakoś tragicznie, no ale są takie, wiecie, no jak to malowanie domowe, jak to malowanie w garażu, nie zawsze jest idealne. Oczywiście czeka nas przyklejenie tutaj znaczków, no ale no też nie jest to najgorsze. No, <laughs> widziałem dużo gorsze czasem motocykle gdzieś tam po renowacji, które ktoś sobie robił, które są w dużo gorszym stanie. A jest to na pewno dużo lepszy wybór niż założenie tego zestawu, który gdzieś tam jest mocno poniszczony. No tak jak mówię, troszeczkę zabawy przy tym motocyklu będzie. Co do silnika, tak jak Wam wcześniej powiedziałem, ten motocykl przyjechał do mnie bez silnika. No i tutaj będziemy albo skorzystamy z tych silników, które mam tutaj w zapasie, Ale chyba najprędzej skorzystamy jeszcze z takiego silnika, który też sobie kiedyś tutaj skitrałem. On jest dość fajny. Myślę, że taka dość przyzwoita kompresja. Oczywiście włożymy to w te ramy. No i postaramy się motocykl uruchomić, postaramy się nim przejechać, tak żeby oczywiście przekazać obraz nowemu właścicielowi, co z tym motocyklem jest, no i co może być w przyszłości gdzieś tam do zrobienia, do remontu. Oczywiście tego silnika remontować nie będziemy, jakby tylko skupimy się na tym, żeby go uruchomić. Słuchajcie, moi drodzy, mam bardzo dużo pytań, co będzie kolejne, co będzie następne, jakie motocykle szykujemy. Słuchajcie, nas jest tylko dwóch, jestem ja i Wojtuś. Robimy to oczywiście powolutku, robimy to też z innymi obowiązkami, bo no, tak jak wiecie, ja też prowadzę tutaj sklep z częściami. Też te części muszę wystawić, wysłać, przyjąć tutaj na magazyn, zrobić jakąś segregację, więc pracy jest multum. Motocykle to jest taka nasza zabawa, taka nasze hobby, coś, co przygotowujemy, kiedy jest wolna chwila, kiedy nam się po prostu chce. No bo wiecie, też nie da się zrobić z tego taśmy produkcyjnej, czyli przeprowadzamy motocykl, czyścimy szybko, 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 no bo to też nie zależy, znaczy to też nie chodzi o to, żeby wszystko zrobić szybko, tylko wszystko zrobić w miarę dokładnie, przedstawić Wam, czyli osobom, które będą kiedyś w przyszłości te motocykle kupowały, taki no, prawdziwy stan tego motocykla. To jest do zrobienia, to zrobiliśmy, to może być, to może wymagać jakiegoś tam remontu i tak dalej, i tak dalej, więc no, żeby to wszystko miało ręce i nogi, po prostu nie popędzajcie nas, a zawsze nasza oferta znajduje się na stronie moto4fun.pl, www.moto4fun.pl, zakładka motocykle, tam zawsze są motocykle z przeznaczeniem na sprzedaż wystawione. Jakby ja też nie lubię sprzedawać motocykli, które nie są przeznaczone na sprzedaż, czyli wiecie, jeżeli nie wezmę tego w rękę, jeżeli tego nie uruchomimy, nie przejadę się tym, no to co ja mogę o takim motocyklu powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć, czy sprzęgło działa, czy biegi weszły? A dużo ludzi po prostu chce na zasadzie takiej, że ja sobie przyjadę u pana, sobie pooglądam, coś sobie wybiorę. To tylko co wybierzesz, jak my nic o tym motocyklu nie wiemy. A kiedy już dokonamy uruchomienia, kiedy już ten motocykl no, jakoś tam przejrzymy, elektrykę sprawdzimy i tak dalej, no to potrafimy określić stan. No i ja myślę, że chyba o to w tym wszystkim chodzi, żeby to sprzedawać z takim przeświadczeniem, że dotknęliśmy to ręką i wszystko w tym motocyklu sprawdziliśmy tak, żeby przedstawić kupującemu taki prawdziwy stan motocykla, tego co kupuje, a nie na zasadzie weź pan se przyjedź, weź pan se wybierz, coś pan se kupisz. Myślę, że chyba nie po to się buduje jakąś pewną markę, żeby robić na zasadzie takiej, no co jest na magazynie, to jest na sprzedaż i jeszcze wszystko po milionie, nie? Więc nie, chyba nie. Nie u mnie przynajmniej. Ja się staram, żeby wszystko dość fajnie, dość uczciwie prowadzić, a robię to już kilka lat, więc doświadczenie co niejakie mam.
No to jedną ETZ 125 właśnie wywiozłem do Wojtusia. Wczoraj u niego byłem, tak jak widzicie miejsce puste. Natomiast nie to Wam chciałem pokazać, a chciałem Wam pokazać, że może ta ETZ nie wyglądać najgorzej. Powiem Wam uczciwie, przykleiłem te znaczki MZ. Lakier nabrał troszeczkę ostrości, bo go lekko przepolerowałem z tego kurzu. Oczywiście nie jest on idealny, tak jak Wam mówiłem, to malowanie raczej odbyło się gdzieś tam w przydomowym garażu, aniżeli w jakiejś profesjonalnej lakierni. Natomiast no, myślę, że nie będzie źle. Ten przedni błotnik też już tutaj zamontowałem, jakąś tam nową oponę jakiejś tam renomowanej firmy też założyłem. Natomiast no jest jakiś taki minimalny, wiecie, o tutaj jakaś obcierka. Nie jest to oczywiście ideał, aczkolwiek tutaj no skusiło mnie to, że jest to ETZ 125, więc no poszukiwany bardzo motocykl, a powiem Wam uczciwie, że mam kilka telefonów dziennie. Panie, kiedy będzie ETZ 125, więc no nie czekałem, a po prostu stwierdziłem, że trzeba tej maszynie dać drugą szansę. A może i ktoś sobie po prostu zostawi w tym lakierze, no bo mówię, jeżeli ktoś nie jest takim mega wymagającym, że musi być petarda, nie wiadomo jaki stan, no to myślę, że ten motocykl może spełnić jego oczekiwania. Na razie odstawiam go na bok, parę rzeczy musiałem domówić, tak jak zamiennik kierownicy, zamiennik półkę zegarów. O niestety tego nie było w tym pakiecie części, które otrzymałem do tego motocykla. Natomiast tak jak mówię, cieszę się, że po prostu kolejny motocykl nie zostanie rozebrany na części, a zostanie złożony z powrotem, no i wróci na drogi, bo to też w sumie chodzi w tej serii o Uratuj od zapomnienia, o to, żeby ratować wszystkie motocykle, nawet te, które gdzieś tam są już polakierowane, no i dostają drugą szansę. Dzień dobry, panie Wojtku.
Siemanko.
Widzowie w komentarzach pytają mnie,
Jak zawsze.
czy ta maszyna jest już na chodzie.
No podobno.
No to pal pan.
Jak zwykle pal pan.
Paliwa dolałeś?
Kranik. No jest.
To ja myślałem, że coś tu porobiłeś, a ty co? Te kable jak wisiały ode mnie przyjechało, tak wisi. To jeszcze roboty, a roboty jest.
To już twoja działka.
Panie Wojtku, no panie Wojtku.
No właśnie. Jest tego paliwa czy nie ma? Jest jeszcze. Coś tam chyba
Małe pusetki pewno.
powinno odpalić. Chociaż?
Aha.
Leć, leć.
I jeszcze wylewon. To jest as. Ty to nawet chce to żyć.
Pali. Jeździć i obserwować. Tylko tyle.
A propos przejazdu, dawno pan nie jeździł motorem bez zbiornika. Może jakaś jazda próbna?
Nie za daleko. <laughs>
A, zapomniałem, że bez hamulca. To nawet pod górkę idzie. Niby MZ, a tak trochę jak WSK. Tyku, tyku. Żeby mu paliwa by nie brakło, bo oczywiście półsetki tylko jest. To jest wariat. Panie Wojtku, ten nasz tłumik testowy to jest mistrzostwo świata. On ma taki dźwięk.
Elegancki. Jak Juna.
Dobra, gaś pan, szkoda paliwa. <laughs> Potem będziesz pan płakał, że znowu nie ma.
Się doliczy.
Co następne, Junak?
<laughs> No jak trzeba, to będzie Junak.
No raczej by trzeba, nie? Chociaż jeszcze jedna jest 125. Ale nie wiem, chyba może przyszły tydzień. 3 dni mamy znowu w przyszłym tygodniu.
Nie, 4. Aha, wy. Nie, no ja trochę więcej. To my w piątek jedziemy.
A tak, te 4.
No.
To może Junak i 125?
Tak.
No kto jak nie pan?
Zobaczymy, zobaczymy. Coś się pomyśli.
Dobra, panie Wojtku, lecimy, bo szkoda czasu. Nara.
Nara.
Dobry wieczór, moi drodzy, witam Was po 3 tygodniach tułaczki się po Polsce. Byliśmy na 12. Motozłazie, na bazarze w Poznaniu, na 7. Bałtyckim Rajdzie, na bazarze w Łodzi. Oczywiście Wy te materiały albo obejrzeliście, albo będziecie oglądać, natomiast po głosie można poznać, że na Bałtyckim Rajdzie, zwłaszcza na odcinku z plaży, komentator, czyli ja, dał z siebie wszystko. Zachęcam Was do obejrzenia tego odcinka. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to będziecie pewnie oglądać, a jeżeli odcinek już był, a nie oglądaliście, to zachęcam Was do obejrzenia, bo tak jak mówię, był kosmos, moi drodzy, ale nie o kosmosie, a o MZC 125, bo wszyscy pytacie o ten motocykl. Tak jak widzieliście we wcześniejszym materiale, motocykl wrócił od Wojtusia, jest w miarę sprawny, w miarę jezdny. Mi pozostaje tylko kwestia wykończenia tego motocykla, czyli założenia zbiornika, boczków, błotników, podłączenia elektryki, założenia siedzenia, tłumika, no i pompki hamulcowej oraz zacisku. Długo się zastanawiałem, jaki założyć kolor, czy pomarańczowy, czy zielony. Stwierdziłem, że zielony. Była kiedyś niedawno wystawiona zielona MZ ETZ 125 i było na nią bardzo duże zainteresowanie, więc stwierdziłem, że mam jeszcze jeden w miarę ładny lakier w oryginale i właśnie go tutaj założymy. Oczywiście niech Was nie mylą te naklejki, naklejki założymy nowe ETZ 125. Całość już sobie delikatnie przemyłem, oczywiście przejdzie to wszystko troszeczkę polerki, żeby nabrało ładnego wyglądu. Przedni błotnik w kolorze czarnym, gdyż jest to 89 rok produkcji, a w tym właśnie roku produkcji błotniki były już czarne. Tak samo jak kierunkowskazy oraz lampa z tyłu i z przodu. Tak jak tu widzicie, kierunkowskazy były już kwadratowe, lampa z tyłu kwadratowa, no i takie same kierunkowskazy oczywiście z przodu powinny być, czyli kwadratowe, a może o tym świadczyć zakończenie tutaj końcówek, bo tylko pod kwadratowe kierunkowskazy te końcówki były właśnie tak zakończone. Więc moi drodzy, ja się biorę za czyszczenie, wrzucam to na motocykl, no i widzimy się, kiedy maszyna będzie już gotowa. Moi drodzy, jeżeli widzimy się i słyszymy, chociaż z tym słyszymy bym nie przesadzał, gdyż słyszycie po moim głosie, że nie jest za ciekawie, to znaczy, że MZ ETZ 125 jest już skończona. Pokazuję Wam, jak maszyna wygląda.
MZ-kę mi się udało skończyć, jest ona w bardzo fajnym stanie. Powiem Wam, nie liczyłem, że wyjdzie aż tak ładnie. Lakier udało mi się troszeczkę przepolerować, tak jak tutaj widzicie, wyszło to dosyć zacnie. Czarny błotnik oczywiście, jak w 89 roku być powinno. Moi drodzy, myślę, że jest to dość przyzwoita maszyna w dość fajnym stanie. Z rzeczy nieoryginalnych, bo o tym należałoby wspomnieć, jest pokrowiec siedzenia. Takie siedzenie kiedyś przyjechało z jakąś MZ-ką. Powiem Wam szczerze, coraz mniej mam, w sumie to już nie mam oryginalnych siedzeń. No i myślę, że akurat do tego motocykla tutaj to siedzenie nie będzie aż tak bardzo przeszkadzało. Drugą rzeczą nieoryginalną jest tłumik. Jest on fabrycznie nowy, natomiast jest to zamiennik węgierskiej produkcji. Z rzeczy nieoryginalnych, które odkryłem, a nie byłem pewien do końca, jest też lampa tylna. Ona jest też jakimś zamiennikiem, aczkolwiek jest to zamiennik taki powiedzmy sprzed 15 może lat, coś w tym stylu. Myślę, co jeszcze? Reszta motocykla... A, klakson. Klakson. Klakson jest również takim jakimś bzyczkiem, zamiennikiem. Aczkolwiek, moi drodzy, udało mi się popracować nad elektryką. Tak jak tutaj możecie spojrzeć, kieruneczki ładnie świecą, przód, tył. Klakson śmiesznie trąbi, ale trąbi. Światełka postojowe, drogowe, mijania czy mijania drogowe, jak to woli. Oraz oczywiście stop też świeci. Dajcie znać w komentarzu, czy maszyna Wam się podoba. Wiem, że kiedyś wystawiałem podobną zieloną, którą kupił nasz kolega, który był na zlocie, Tomek. Tomek też swoją maszyną już śmiga. Moi drodzy, i tamta zielona zrobiła bardzo dużą furorę i było na nią bardzo spore zainteresowanie. Dajcie znać, czy ogólnie zielona 125 też Wam się podoba. Tutaj należy właśnie wspomnieć o tym, że jest to wersja z 89 roku produkcji, czyli już na kwadratowych kierunkach z przodu, kwadratowych kierunkach z tyłu oraz kwadratowej lampie i czarnym błotniku. No, tak, że tak wyszła ta maszyna. A, byłbym zapomniał. Przydałoby się chociaż na chwilę ją odpalić, chociaż wam powiem, nie bardzo zawsze chcę w tej hali za dużo odpalać. Ale posłuchajcie sobie. Ja może drzwi uchylę. O właśnie.
Fajnie chodzi. Fajnie się też wkręca na obroty. Oczywiście gaźnik tutaj mamy jak najbardziej oryginalny. Wojtuś to wszystko ładnie poczyścił. No i myślę, że maszyna jest dość fajna, dość zacna. Nie dajemy za dużo gazu, bo za chwilkę będzie w hali siwo. Moi drodzy, powiecie, że hala jest pusta. Tak jest, bo żeście mi tak magazyny wyczyścili, że hala jest pusta. I czego byśmy nie ogłosili, to za 2 dni, 3 dni, 4 dni. Oczywiście mówię o takich ładniejszych motocyklach jak ten tutaj. Po prostu nie ma, bo Wam się podoba stan, a nam też się podoba, że Wy doceniacie naszą pracę i po prostu te motocykle od nas kupujecie, a my możemy szukać następnych, następnych i następnych i Was po prostu nimi zadawalać. Nie wiem, kiedy pójdzie film, ale pewnie za jakieś... inaczej. Jestem pewnie z 2-3 tygodnie wcześniej niż ten film wyemituje, więc na tę chwilę, której jesteśmy dzisiaj, czyli na dzień 15-16 września, to zostały jeszcze tylko dwa małe tropiki. ETZ 250, ta 150 już jest przelew na nią, także już jest sprzedana. 251 na bębnowym kole, taka do renowacji, no i MZ ETS. My oczywiście jedziemy na zakupy, będziemy starać się dokupić kolejne maszyny, tak żeby uzupełniać braki. No i oczywiście muszę jeszcze ten jeden garaż przywieźć, o którym Wam kiedyś mówiłem, że no niestety z tego garażu jeszcze tam chyba około 30 motocykli mam do przewiezienia, więc nie martwcie się, uzupełnimy to wszystko. A, brakuje jeszcze czołga mojego zielonego, gdyż byliśmy na bałtyckim rajdzie, muszę go z busa wyładować. No, także moto4fun MZ Team. Myślę, że już teraz zabiera się tylko za motocykle, skończyły się rajdy, skończyły się wyjazdy, będą jeszcze chyba 2 czy 3 bazary w tym roku, ale to już wszystko na spokojnie. My wreszcie możemy skupić się na motocyklach, na tym, co lubimy, robimy i staramy się w sumie robić najlepiej, czyli na przywracaniu motocykli do oryginału. A tutaj macie przykład tego, jak można się bawić motoryzacją i jednocześnie przywracać te maszyny do stanu takiego, jak widzicie. Moi drodzy, nie mówię już do Was za dużo, bo każde słowo niestety, tak jak słyszycie, za chwilę pewnie głos zamilknie. A mam jeszcze jeden film dla Was do nagrania, bo oczywiście zieloną tą już mamy, ale jeszcze tą z pseudorenowacji muszę przywieźć od Wojtusia. Za chwilkę się do niego wybieram, przywożę ją i kończę. No i ona też trafi do oferty. Wy pewnie jak ten film będziecie oglądać, to już pewnie tych maszyn nie będzie. Także, moi drodzy, warto śledzić Facebook moto4fun, bo tam zawsze wystawiamy ogłoszenia, filmy idą zawsze z jakimś tam delikatnym opóźnieniem i zazwyczaj jak wchodzi film, no to już danego motocykla dawno nie ma. Moi drodzy, dziękuję Wam za odcinek, kończymy i widzimy się w pseudorenowacji tej pomarańczowo-czerwonej MZ-ki, która myślę, że też wyjdzie dość fajnie. Nara!